Cześć, z tej strony Asia z tuczytam. Kiedy jest mi smutno, to oczywiście próbuję sobie jakoś poprawić humor. Kiedy moja sytuacja jest daleka od wymarzonej, to szukam takich historii, które pokażą mi, że nawet jeśli początki są bardzo trudne, to zawsze jeszcze można skończyć na szczycie. I ponieważ wydaje mi się, że teraz wszyscy jesteśmy w mniejszym lub większym stopniu zdołowani, to chciałabym Wam zaproponować książkę, która jest i zabawna, i inspirująca, a jeszcze do tego jest to historia prawdziwa. Zapraszam na kilka słów o Nielegalnym autorstwa Trevora Noah. Trevor Noah jest jednym z najinteligentniejszych komików młodego pokolenia, jakich znam, czyli takich, którzy pod warstwą dobrego humoru przemycają naprawdę ciekawe spostrzeżenia. Mówi głównie o swoich doświadczeniach, o tym, jakie widzi różnice językowe, jakie widzi różnice kulturowe. Opowiada o ludziach z różnych kręgów kulturowych, których spotyka na swojej drodze. Mówi o tym, jak czuje się przez nich postrzegany i jak on sam postrzega ich zachowania. Mówi też bardzo dużo o rasizmie i nic dziwnego, bo urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w R P A. Jest synem czarnej kobiety i białego mężczyzny, co w czasach apartheidu czyniło go owocem przestępstwa. W nomen omen nielegalnym Trevor Noah opowiada nam o swoim dzieciństwie i młodości w R P A, czyli jak sam mówi, w kraju, w którym rasizm został doprowadzony do perfekcji. Mówi między innymi o tym, że władze R P A zleciły przeprowadzenie międzynarodowych badań na temat stanu rasizmu w różnych krajach i wyniki tych badań sprawiły, że wprowadzono te rozwiązania z różnych krajów, które sprawdziły się tam najlepiej. A sprawdziły się najlepiej, to znaczy skutecznie ograniczyły prawa czarnych albo w ogóle wykluczyły ich z pewnych sfer życia społecznego. W Nielegalnym mamy troje głównych bohaterów. Pierwszym z nich jest oczywiście sam Trevor Noah, chłopiec o skórze jaśniejszej niż matka, ale ciemniejszej niż ojciec, ani czarny, ani biały. I ten jego kolor skóry dawał mu pewne przywileje. Poczucie przynależności rasowej i, i tych dystansów między ludźmi ze względu na rasę w R P A był tak wielki, że nawet w jego najbliższej rodzinie był traktowany troszkę inaczej niż reszta dzieci. Na przykład jego babcia nie umiała uderzyć jej zdaniem białego chłopca.
Z drugiej strony Trevor przez pierwsze kilka lat życia żył w całkowitej izolacji, mieszkał wyłącznie w domu, nie mógł wychodzić na podwórko, nie mógł bawić się z kolegami, ponieważ rodzina bała się, że jeżeli policja zobaczy, że białe dziecko mieszka z czarnymi, to Trevor zostanie zabrany rodzinie, zabrany matce. I będziemy mieli tutaj sporo na temat poczucia wykluczenia z grupy społecznej, poczucia braku przynależności takiego pełnego z jakąkolwiek grupą i prób poszukiwania swojego miejsca w świecie. Drugim bohaterem, a właściwie antybohaterem, jest wspomniany już przeze mnie apartheid, czyli ten system, który doprowadził do wszystkiego, co działo się w tej książce, który był źródłem wszystkich sytuacji opisanych tutaj. I będziemy mieć tutaj sporo informacji na temat tego, jak to się wszystko zaczęło, jak oswajano czarnych z ograniczaniem ich praw, zostaną przytoczone pewne ustawy, zostaną pokazane absurdy tego systemu i jego straszliwe skutki w społeczeństwie. I wreszcie trzecia, wspaniała bohaterka, to jest matka Trevora, Murzynka, która nie zgadza się na rolę społeczną, jaką narzuca jej system polityczny. Kobieta, która przez całe swoje życie próbowała wymknąć się temu systemowi i próbowała pokazać swojemu synowi taki świat i wbić mu do głowy, do głowy takie możliwości, których ten system w tamtym czasie nie przewidywał. W oczach apartheidu to była kryminalistka, to była uparta wichrzycielka, to była po prostu nieposłuszna czarna. I to jej właśnie Trevor Noah zadedykował swoją książkę. No i pewnie od dłuższego czasu zastanawiacie się, no i co w tym śmiesznego? I zapewniam Was, że sporo. To jest właśnie siła tej książki i to jest właśnie ogromny talent autora do opowiadania o trudnych rzeczach za pomocą przezabawnych, a jednocześnie bardzo pouczających i takich otwierających oczy historii. Za pomocą anegdot, scenek sytuacyjnych z życia nieposłusznego urwisa, który żyje w tyglu kulturowym, językowym i rasowym, zobaczymy absurdy systemu, zobaczymy to, jak niewinne dziecko patrzy na sytuację chorą.
I jak to zderzenie młodego, takiego niepokornego Trevora z tym strasznym, bardzo krzywdzącym systemem, do jakich zabawnych sytuacji może doprowadzić. To jest książka o tym, że wszystko z czegoś wynika, że ludzkie zachowania są zbiorem pewnych doświadczeń albo pewnych reguł, które przyswoili. I mimo wszystko, mimo tego, że no nie jest to zbyt wesoły wniosek i nie są to zbyt wesołe czasy, mówiąc bardzo oględnie, to wiele razy parskałam śmiechem, czytając, co tam znowu zmalował Trevor na przykład na koncercie w szkole żydowskiej, jak ciekawie opisał różnice w podejściu do świąt Bożego Narodzenia afrykańskiego i europejskiego ojca, albo po prostu jak inteligentnie wypunktował wszystkie bezsensy apartheidu. Nie będę Wam przywoływać konkretnych anegdot z tej książki, bo nie wybaczyłabym sobie ograbienia Was z ani jednego radosnego parsknięcia przy lekturze. Powiem za to, że jeśli jesteście osobami, które tak jak ja przez łzy śmiały się na filmie Życie jest piękne, to podobna aura bije w niektórych momentach z tej książki. I zamiast po prostu ją Wam polecić, co jest oczywiste, przeczytam Wam pewien krótki fragment, który rezonuje mi w głowie do tej pory i w tej trudnej dla nas wszystkich sytuacji jakoś tak pozwala mi pozytywnie patrzeć w przyszłość. Ja natomiast odziedziczyłem po matce jeszcze jedną cechę. Z łatwością zapominam o bólu, jaki mnie spotkał. Pamiętam przyczynę przykrych przeżyć, ale ich nie rozpamiętuję. Wspomnienie bólu nigdy nie powstrzymuje mnie przed spróbowaniem czegoś nowego. Jeżeli człowiek za dużo myśli o bęckach, które dostał od matki lub od życia, zaczyna się bać przekraczania granic i łamania reguł. Lepiej dostać lanie, trochę sobie popłakać, a na drugi dzień rano wstać i pójść naprzód. Zostanie kilka siniaków na pamiątkę, ale to nie szkodzi. Za jakiś czas siniaki znikną i nie bez powodu. To znak, że pora znowu coś zmajstrować. I z tym fragmentem Was zostawiam. Dajcie znać, czy przekonałam Was do przeczytania Nielegalnego Trevora Noah, a może już znacie tę książkę, bo to nie jest najnowsza pozycja na rynku. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, jakie macie o niej zdanie. I to ode mnie tyle. Serdecznie Was pozdrawiam. Zachęcam do wpadania na nasze media społecznościowe, czyli Facebook i Instagram. Jeśli podobał Wam się ten film, to dajcie łapkę w górę, a jeśli chcecie być powiadamiani o naszych filmach, bo lubicie nasze treści, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Serdecznie pozdrawiam jeszcze raz. Pa!